Mhm.
Zaczynamy, lecimy z koksem.
Zaczynamy, lecimy z koksem.
Lecimy z koksem.
Lecimy z koksem.
U tu tu. U tu tu.
Jesteśmy online.
Jesteśmy online już.
No to tu.
O to tu.
Minutka spóźnienia tylko, spokojnie, musiałem trochę ogarnąć.
Minutka spóźnienia tylko, spokojnie, musiałem trochę ogarnąć sprzęt.
No coś ten, coś obcina te...
A coś ten, coś obcina te...
No właśnie, nie wiem, pomniejszysz to czy to?
Obcina trochę te, nie?
Obcina trochę te, nie? Patrz.
Mhm.
Mhm. A, a nie, nie, no właśnie. O, i teraz będzie cały ten. Coś tam
No jest.
Lipski, już live'a obejrzałeś?
O, jest Lipski wrócił. O!
Dał czadu.
Dał czadu.
Widzicie myszkę? O, jest.
Widzicie myszkę? O, jest, dobra.
No dobra, to przede wszystkim, e, kochani, przede wszystkim, e, przede wszystkim powiedzcie, czy dobrze słychać, czy jest ok.
No dobra, to przede wszystkim, e, kochani, przede wszystkim, e, przede wszystkim powiedzcie, czy dobrze słychać, czy jest ok.
Czy dobrze słychać, czy niedobrze słychać?
Czy dobrze słychać, czy niedobrze słychać?
Witajcie ponownie.
Witajcie ponownie, hejeczka.
Hejeczka. Nie zdążyłem się przebrać, wybaczcie.
Nie zdążyłem się przebrać, wybaczcie.
Będę występować w tym samym.
E, będę występować w tym samym ubraniu.
<laughs> Tak, powinieneś kreat sukienkę zmienić i szpilki nowe ubrać.
Jak mogłeś?
Ładny widoczek z tyłu za nami, widzicie, tak.
Ładny widoczek z tyłu za nami, widzicie, tak.
Zmieniliśmy też troszeczkę miejscówkę tutaj.
Zmieniliśmy też troszeczkę miejscówkę tutaj.
Taki mamy balkonik sobie, proszę bardzo, na górach.
Taki mamy balkonik sobie, proszę bardzo, na w górach.
<laughs> Dwa razy słychać.
<laughs> Dwa razy słychać.
Dwa razy słychać.
Nie wiem właśnie, o co chodzi z tym, a czekaj.
Nie wiem właśnie, o co chodzi z tym, a czekaj.
Ciekawe, czy...
Ciekawe, czy jak ja to wyciszę. Raz, dwa. Halo, halo? Halo, halo? Teraz mnie słychać?
Pa Patryś nie ogląda live'a.
Nie, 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 nie.
A teraz słychać? Ale słychać.
Trochę podbija dźwięk, ale słychać, no.
Podbija, ale słychać. Ciekawe, jak to działa.
Ale ostatnio coś wyciszyłeś. Co wyciszałeś?
Nie wiem, tamto wyciszyłem.
Żeby tego szumu nie było.
A, a patrz. O, teraz git, widzisz?
Dobrze jest, no.
O, dobra, dzięki, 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 <laughs> dzięki. To tam też było echo przez to. To nie było echo wcale przez ten. <laughs> Ale polewa. To nie było echo przez echo tutaj, tylko echo przez program, ty.
<laughs>
Ja pierdziu.
Trzeba było nagrać, polecieć, sprawdzić i dopiero wiesz.
A, Chris, no patrz, ta, piąteczka Chris, fajnie, że wpadłeś. <laughs> Hejeczka, Bydgoszczy, no właśnie, nie pamiętałem, kurde, a mówiłem, że było zdjęcie z tobą i nie pamiętałem, kurde,
Może co?
Wizja niezgrana z fonią.
imienia.
Ale jest to lebo, leboty.
A echo też jest? No nie, no teraz nie powinno być echa. No dobra.
Za głośno gadasz.
Eee.
No to lepiej czy gorzej w końcu? No jedni piszą, że jest gorzej, inni, że jest lepiej.
No lepiej, lepiej, dobra, słuchajcie, tak, bo teraz będziemy godzinę ustawiać mikrofony i inne pierdole. Przede wszystkim, słuchajcie, witamy was widzowie, witamy was youtuberzy.
Dawno się nie widzieliśmy.
Dawno się nie widzieliśmy, przed chwilą był live'ik inny, ale dla tych, którzy dopiero przyszli, to ten live jest po to, żebyśmy rozlosowali nagrody wśród naszych patronów, którzy, mam nadzieję, są z nami wszyscy na kanale.
No jest grzechu.
Więc piąteczka, witajcie ponownie, a kto przyszedł, to łututu, cześć! <laughs> Za chwilę zaczynamy, tak, na Patronite, jak wiecie, Wśród patronów, wszystkich, którzy nas wspierają, losujemy nagrody raz na trzy miesiące. E, Martuś, myślę, że możesz już wziąć tablet i poszukać następnego terminu. Gdzieś grudniowego. Gdzie tam w grudniu byśmy losowali nagrody?
No jak gdzie? Na te, na Mikołajki, szóstego grudnia. Jak wypada szóstego grudnia?
No nie wiem. W każdym razie tak, wśród patronów e, co trzy miesiące losujemy nagrody. Te nagrody bywają e, różne. W tym, e, w tym losowaniu mamy, mamy następujące, <laughs> następujące nagrody, które e, pokazaliśmy przy okazji już ostatniego losowania, które było trzy miesiące temu. Mamy tak, mamy taką mówkę e, S W Motech. Mamy koszuleczkę Foxa do rozlosowania i to wszystko dostanie jedna osoba. Jedna osoba z listy patronów aktywnych, aktywnych patronów, którzy byli aktywni w przeciągu trzech miesięcy, nie? Także to wśród tych patronów rozlosujemy te nagrody.
szóstego grudnia, zobacz, niedziela wypada.
I oczywiście co jeszcze?
Idealnie, nie?
Mamy rękawiczki X S. E, rozmiar X L. To jest też jedna z nagród dla patronów, które dzisiaj w tej chwili będziemy, będziemy losować.
Pozdrowienia dla Fabika.
E, Martuś tutaj już przygotowała karteczki i losy. O, proszę bardzo, to nasza maszyna losująca. Maszyna losująca jest pełna.
No weź, bo wypadną, no.
Przepraszam, że nie ma w tym, tym razem nie ma takiego majestatycznego akraba, jak było ostatnio.
A krapa.
Ale za chwilę rozlosujemy te piękne nagrody. Te piękne nagrody, słuchajcie, pojadą do jednego z naszych patronów.
Dawaj, ja będę losował, będę ten.
Zostaw mnie to.
Będę mieszał!
Ty możesz mieszać, Martuś losuje.
Weź, bo wypadnie, nie jest za tym.
Nie, wezmę ten.
Niedługo Junior będzie losować.
Eee, ten, zobacz sobie na daty.
szóstego grudnia nam pasuje idealnie, bo to jest niedziela.
Nie wiem, trzeba coś wybrać. Myśmy tam nic nie mamy w kalendarzu.
szóstego grudnia niedziela.
Wiesz, tu są święta, tu jest tydzień przed świętami, więc nie wiadomo, chyba ludzie nie będą mieli czasu.
A na szóstego grudnia to będzie akurat na, na Mikołajki.
Losowanie to zróbmy w święta.
Więc albo szósty, albo trzy.
Święta?
Tak.
W jaki?
Pierwszy dzień świąt. To jest najlepszy dzień. A nie, w drugi dzień świąt.
Może Sylwestra. <laughs>
Nie, drugi dzień świąt. Zrobimy los albo przed Sylwestrem jakoś. Weź tam popatrz.
No dobra, czyli dwudziesty siódmy, no.
Po, po, po świętach?
To jest niedziela, ostatnia niedziela grudnia, dwudziesty siódmy.
No i pięknie. No, dwudziestego siódmego zrobimy następne losowanie, ale to za chwilę. Więc tak. Kochani patroni, bardzo dziękujemy wam, że jesteście z nami na kanale. Dziękujemy wam, że wspieracie nas i nasze działania i w tym
No weź, bo zgubisz, no.
Nie no, trzymam, no.
wszystkim. Więc, no cicho, bo hałas robicie, no. Jest opóźnienie dźwięku względem obrazu. No, tak jest pewnie. <laughs> Domyślam się.
Junior.
W każdym razie e, to losowanie zrobimy teraz. Może tak. E, co do wygrania jeszcze raz pokazuję. Mamy tak. E, koszuleczkę, rękawiczki Nixisa na pewno się przydadzą, bo to takie trochę cieplejsze rękawiczki. Na taki czas już jesienny. I koszuleczka, koszuleczka Foxa, wszystko brand new.
Nowisieńkie. Mamy to, Martuś wam zaprezentuje rękawiczki.
Nieużywane do tej chwili.
Nieużywane w ogóle. Nóweczki.
I co, X L-ka? Dawaj, też założę sobie.
Także mamy fajne nagrody. Mamy fajne nagrody na ten miesiąc. Udało się akurat takie.
Ty, a to jest na pewno X L-ka?
No, to X L.
A co na ciebie pasuje?
No. A je...
Tak, nie no zobacz na Martuś za duże.
No na Martuś tak, no ale to, to są damskie czy to są męskie?
Nie no, męskie.
Męskie.
No to ja nie jestem X L-ka.
No jak nie?
No może przytyłeś ostatnio.
<laughs>
No na pewno nie w, nie w ręce.
No pokaż mi.
Tak, X L-ka, no, jedenastka rozmiar.
Jedenastka.
Pi pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć, no ale nie w ręce.
No ale faktycznie to taka mała, mała X L-ka, no.
No nie wydaje się na ten. To jakieś takie bym powiedział bardziej.
Ale wiesz co, bo one są, bo to są jesienne rękawiczki, takie z ociepliną trochę, takie fajne, no.
No, ale fajne.
Oddaj losy.
Neoprenowe, tak.
Już, już wy ten.
E, więc będziemy losować te oto nagrody.
Wytrzepałem je jak się dało.
Takie oto rękawiczki też, bardzo fajne. Mam nadzieję, że...
A koszulka jaki rozmiar?
E, e, a rozdział, kosz, nie wiem. Koszulka jest rozmiar e, M K. A jaka ładna, patrzcie. Jesteście fanem Foxa? Patrzcie, jaka fajna koszulka.
Biała do kościoła, nie?
A? No.
Akurat na Excel.
E, to co, Martuś, losowanko? Zrobimy losowanko? Nagrody rozsyłam kurierem, dostaniecie je w ciągu tam tygodnia, powiedzmy paru dni.
Jeszcze dopowiedz, że...
Pod warunkiem, że, bo to jest też ostatnio przykra sprawa, bo e, staram się bardzo i jak zostajecie patronami, to wysyłam wam informację o tym, że fajnie, że jesteście patronem, ale też proszę w tej, żebyście podali swój adres, e, namiar na was po prostu, bo później jak wylosujemy nagrody, ktoś z was wygra takie fajne rzeczy, to nie jestem w stanie ich wysłać.
No właśnie.
I co się będzie działo wtedy?
Będą leciały do mnie.
<laughs>
I problem załatwiony, no także nie wysyłajcie adresów, wracają do mnie, no.
Nie wiem, co będzie wtedy.
Co? No i jak to ostatnio było? Że w ciągu kilku dni jak ktoś nie odpowie, to co?
Na następne losowanie, no.
To co?
Na następne losowanie pewnie, no.
To drugi raz... Nie, to chyba drugi raz...
To nie wiem. To wylosujemy sami już. Jeden dostanie niespodziankę.
Ale na pewno się odezwą, no.
<laughs> No słuchajcie, tak, nie będziemy was trzymać bardzo długo.
Kto losuje?
No ty!
Eee, <laughs> krzywa nie mogę.
Znowu będzie na mnie? <laughs>
Okej. Słuchajcie, tak, e, więc zrobimy losowanie, nie będziemy was trzymać dłużej.
A co pierwsze, rękawiczki?
Nie, to jest cały komplet.
To jest wszystko dla jednej osoby.
To jest wszystko dla jednej osoby.
A, to jest wszystko dla jednej osoby. To ja bym na waszym miejscu jednak podawał te adresy, no.
A, no. Podajcie adresy, naprawdę, bardzo proszę, bo później tak jak kartki wysyłaliśmy z Sardynii, nie, by, nie mieliśmy tych, nie mieliśmy adresów, żeby wysłać wszystkim.
Mam jakąś?
Więc kurczę, naprawdę fajnie. O, Task, Task dostał pocztówkę. Task, jeee, fajnie Task, że jesteś w ogóle.
A my nie dostaliśmy. Gdzie do nas pocztówka?
Ale Task dostał pocztówkę.
Ale my nie dostaliśmy. <laughs> Jeszcze nie
Ty
<laughs>
doszła.
nie byłeś grzeczny. Mamka, wylosowałam jedną.
No dobra, Ma Martuś wylosowała kartkę.
Czytaj.
Ja ciebie nie odczytam pewnie. Może Patryś to robi.
Czytasz, drukowanymi napisałam.
No nie wiem.
No jak drukowanymi, to ja przeczytam.
Co?
Jak nie, to nie przeczytam.
Zaraz, zaraz się dowiemy.
<laughs>
Zaraz się dowiemy, kto wygrał tą oto koszulkę z patronów, a ty i te oto rękawiczki. Cały komplet.
Pokaż, zobaczymy, co tu jest napisane.
No, pokaż. A zaraz będziemy mieli. <laughs>
Patrysio, jak się cieszę, patrzcie!
Nie ma takiego, nie.
Nie, pokażemy.
Nie. No. Pokaż, bo nie złapię.
Widać? Chyba nawet widać.
Da, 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 da. Da, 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 da.
To nie było ustawiane.
Da, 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 da. Nie było ustawiane. Task, czy jesteś z nami?
No jest, podpustkę dostał.
Ale to jest twardziel, co?
Ty, w sumie rozmiar pasował nawet chyba, nie?
No.
Kurde. Gratulacje dla zwycięzcy. Właśnie Task się odezwał i, i wywołał siebie chyba normalnie z tej karteczki.
No właśnie, tak. No właśnie to, dobrze słyszysz.
Task, wygrałeś.
Podawaj dane, bo jak nie, to rękawiczki zabieram.
Wygrałeś. Wygrałeś koszulkę, rękawiczki i mówkę.
Nie no, do taska mamy.
<laughs> Chyba że się chcesz podzielić z którymś z patronów, to napisz na naszej ukrytej rozmowie na Messengerze. <laughs> A jeśli nie, to po prostu wyślemy ci całość. I tyle. <laughs> Tylko kiedy będziesz w Polsce, kurna. No. <laughs> Dobra, słuchajcie, także Task, gratulacje, brawo.
No, tak, brawo ty.
Wygrałeś ten oto zestaw, a teraz kiedy będzie następna? A następne losowanie. Następne losowanie nagród będzie za trzy miesiące i będzie to w grudniu, dwudziestego siódmego grudnia.
Jest to ostatnia niedziela.
Ostatnia niedziela tego roku. Eee, zobaczymy, zobaczymy jeszcze, e, która, która godzina. Myślę, że pewnie dwudziesta, coś w tym stylu, nie? W ostatnią niedzielę tego roku zrobimy ostatnie losowanie. Ale chciałem wam pokazać nagrodę. Proszę bardzo. O, patrz, zielony przybija. <laughs> A, bo to zielone opakowanie. Kurde, ciężko pokazać.
Ale dobrze to widać, co?
Coś widać, no.
A jak weźmiesz na, na ten, na siebie, to... A, zobacz!
No, przeźroczysty jestem. O, o, o. Słuchajcie, to jest nagroda dla aktywnych patronów na następny czas. Czyli przez teraz, teraz, teraz następne miesiące, trzy miesiące dla, rozlosujemy wśród tych patronów, którzy są aktywni przez następne trzy miesiące. To oto nagrodę dwudziestego siódmego grudnia, a jest to wideorejestrator Midland, Midland Bike Guardian, który też mogliście widzieć na moim kanale test tego, test tego wideorejestratora. Jest on dalej założony na motocyklu, e, taki sam mam. E, u Patrysia jest na dziewiąteczce, testuję go, teraz Patryś cały czas go używa i działa, jest dobry, fajny, więc będziecie mogli wygrać ten oto wideorejestrator. No i co? Jeee, brawo! Słuchajcie, dziękujemy jeszcze raz, fajnie było się z wami widzieć. To był dobry, dobry live'ik wcześniej i dobre losowanie teraz. Mam nadzieję, że dalej będziecie z nami i będzie nas coraz więcej. <laughs> I zobaczymy się wkrótce na następnych live'ach i na następnych losowaniach e, nagród dla patronów. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Patronite'a. Tam są bardzo fajne informacje, opisujemy i piszemy też posty, także tam też się dużo dzieje. To nie tylko tak, że się dzieje tutaj.
Dokładnie tak, ptaku. I łutu tutu.
<laughs> I tu, tu, tu. <laughs> No, i tu, tu, tu.
No dobra, idziemy, zbieramy się, jutro do roboty. Juhu!
<laughs>
Łutu tutu.
A, no, do wygrania będzie M T siedem, to będzie dobre.
O, to chyba się zapiszę.
To musimy już zrobić ten cel na Patronite, <laughs> zbiórka na nagrodę M T siedem.
<laughs>
<laughs>
No ja chyba też się zapiszę wtedy. <laughs> Ale wtedy my z Bartem losujemy.
Cholera. Wsparcie Michał wtedy jeszcze, nie? No ten. A właśnie, to też zapomniałem.
My wtedy...
Słuchajcie, jeśli chcecie dostać wlepki fabikowe, to zostańcie patronem. W tym najmniejszym progu za dziesięć złotych wlepki wysyłamy, także e, jest lepsze to i jakby to jest wasza cegiełka na dołożenie się do tego kanału. A przy okazji wspieracie to, co tu się dzieje. Piąteczka. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach i w kolejnych vlogach. A my sobie jeszcze dokończymy turbokole. Wololo! <laughs> To na tyle będzie dzisiaj. <laughs> Ta-da-down, down, down, down. Teraz muszę znaleźć, gdzie to się wyłącza. A, na laptopie.
To jest zawsze najlepsze, taka chwila.
No, tak. Ta, ta chwila ciszy albo czekają, co jeszcze zostanie, wiesz, poza kulisami powiedziane, no.
Woohoo!
Dawaj, lej tą kolę, ty.
To za zawsze... <laughs> Do zobaczenia, kochani. Piąteczka.
Cześć.
Dziękujemy.
O, Damian przyszedł, zobacz.
O co napisał?
Komisja konkursowa.